Dzisiaj damę odwiedziła... <laughs> Dama z łasiczką.
<laughs> Damę Paulę odwiedziła dama Karina z damą z łasiczką.
Tak. <clears throat> No i chyba śpiąca jest.
Ojejku, ona już prawie zasypia.
Niunia. Bądź trochę medialniejsza.
No, Lulu, zobacz, ty lubisz, jak pani nagrywa przecież. Kto to taki jest medialny dzisiaj? Tak, i powie, cały dzień zdjęcia robiłam. Ojej, dziecko zmęczone <laughs> jest. Także Lulu, Karina dzisiaj się z Lulu bawiła prawie cały dzień. I zobaczcie, jak Lulu wygląda po całym dniu y, zabaw, słuchajcie.
No. Dobrze, że nie powiedziałaś po całym za...
<laughs> Jak Karina wygląda.
Nie, myślałam, że, powie... że powiesz, że po całym za... dniu zabaw ze mną, że ona tak wygląda.
No.
Biedna, malutko.
Zaraz zaśnie.
Niech sobie śpi.
Zaraz będzie spała. No, a my słuchajcie, dzisiaj znowu jesteśmy w duecie. E, w zwariowanym duecie. Dzisiaj po angielsku nie, nie, nie będziemy mówić, tak?
Nie, ale <clears throat> sponsorem...
Dzisiaj...
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest słowo... Przełknij się. Exfoliator.
Tak, dokładnie. E, natomiast my po angielsku dzisiaj nie będziemy mówiły, e, porozmawiamy e, w języku naszym ojczystym, polskim, tak?
Tak, i dzisiaj właśnie odwiedziłam Paulę. Ostatnio Paula była u mnie, dzisiaj ja u niej i znów nagrywamy na dwie kamery, więc patrzę się raz tu, raz tam.
Tak.
Nie zdziwcie się.
I słuchajcie, i my tak postanowiłyśmy z Kariną, że e, będziemy niektóre nasze spotkania e, e, dokumentować, tak.
Dokumentować.
I może zrobimy taką fajną akcję pod tytułem e, vlog, czyli babskie pogaduchy. Tak po prostu. O wszystkim i o niczym, tak?
Tak, ba babskie pitu pitu.
Tak, babskie pitu pitu. Czyli, czyli vlog tak naprawdę o wszystkim i o niczym.
Serduszko bije maleństwo.
To może zróbmy dzisiaj vlog o zwierzętach. O!
O! O! <laughs>
<laughs> Mamy temat, bo przed chwilą zastanawiałyśmy się, o czym dzisiaj możemy zrobić nasz vlog babskie pogaduchy. I tak, o facetach już było. O dekorowaniu mieszkania było, o pizzy było, także może porozmawiajmy o zwierzętach.
O pizzy było. Tak. Porozmawiajmy może o twoim y, cudownym zwierzaczku, który tutaj usypia na mnie.
I muszę wam powiedzieć naprawdę, że ten wybór to chyba był nasz strzał w dziesiątkę. Taki pies, ten pies ma naprawdę strasznie wielkie serce, strasznie wielką duszę i, i jest taki malutki, tak, a tak naprawdę jest taki rozumny i taki mądry i naprawdę my ją traktujemy jak taką naszą małą córeczkę.
A jest taki malutki. I ona się tak zachowuje jak taki mały dzidziuś.
Mhm.
Malutki taki. Zobaczcie, jaką ma główkę małą w porównaniu do mojej. No kruszynka, kruszyneczka.
<laughs> I co w niej najśmieszniejszego jest to, że ona po prostu zacznie... Ojejku, coś tutaj mój patefon, nie teges. <laughs> Ty, a co ja to tak... Ojej, bo to pojechało w dół. Boże, a ja myślę, o co kaman. <laughs> Sprzęt mi trochę szwankuje, ojejku.
Jak nie do tyłu, to do dołu.
Ojej.
A ja nie mówiłam wam, bo ja już tutaj sobie tak opatentowałam, że tutaj sobie zrobię tak, nie? Tak. I tutaj o.
Zawijaska i ona będzie się tam grzała.
I, i, i ja wychodzę z psem do domu.
Tak. <laughs> Ojejku. <laughs> Jezus Maria. Cholercia. Na, na live'ie prawie, że... Muszę cię tu za, za, te, za ten...
<laughs> Dobrze, że to nie idzie na żywo.
Ta, o Jezu, o Matko Święta, jakby to był teraz live, to ja cię nie mogę.
No i generalnie tak zabieram psa do domu, bo mi brakuje zwierząt, bo nie mam już od kilku lat zwierząt.
Działoby się działo. Mogę ci kota pożyczyć na tydzień. Bardzo towarzyski jest.
No, taki bardzo towarzyski, że po godzinie dopiero wyszedł spod kanapy, bo się mnie bał.
Lubi. No, tak, lubi, lubi bardzo takie towarzystwo. Lubi, pierwszy zawsze przyjdzie, taki jest odważny. Także wyluzowany kot, naprawdę.
Czarnuch.
Czarny prezes. Mogliście widzieć na moich filmikach. On zawsze lubi mi robić niespodzianki. Gdzieś tam zawsze przemknie, ja nagrywam filmik, on tutaj skacze po półkach, wiesz. Też medialny. Ogólnie mam bardzo medialne zwierzęta.
On szalony, szalony jest ten kot, naprawdę. W ogóle jest taką duszą towarzystwa. <laughs>
On ma po prostu wyłożone na wszystko. <laughs> On ma swój świat, on po prostu ma swój system działania i ma tak jakby wyłożone.
A najlepsze jest, najlepsza jest ta jego mina.
Tak. Moja koleżanka mówi, Paula, zamknij go w pokoju, ja nie wychodzę.
I tylko tu takie, takie dzwoneczki mu dzień, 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 ale on robi tak.
<laughs> Bo to jest obserwator, on obserwuje wszystkich dookoła.
<laughs> I się tak patrzy.
A ty co, będziesz tak wisiała? Lulu? O Boże. Zobacz, już zasypia.
Zobacz, jak wygląda, jakby miała takie tutaj dwa duże <laughs> biust D D.
<laughs> Baloniki.
Chyba jej się spodobało tutaj, widzę na tej miejscówie.
Tak, już zamknęła oczy i śpi. Tylko uszka jej się trzęsą.
Malutki. Kochane są takie zwierzątka. Mi naprawdę bardzo brakuje zwierzątka w domu. Dlatego yy, bezpańskie koty, które chodzą po mojej ulicy, tam zawsze <clears throat> jak je dorwę, to tam je wymasuję, wygłaszczę. A one takie, im to pasuje, więc...
Że takie, zobacz, oswojone są, nie?
Bo są... Yy, myślę, że to są takie koty domowe udomowione.
Udomowione, tak. Że przychodzą po prostu.
I one po prostu sobie chodzą, spacerują i tam też mają wywalony ogon <laughs> na wszystko.
No. <laughs> Dokładnie. Nie, zwierzęta są fajne. Ja uważam, że zwierzęta są bardzo potrzebne w domu, naprawdę. Dają dużo, dużo radości, naprawdę. Dom jest przepełniony wtedy energią pozytywną.
No i tak tą miłość nam pokazują.
I jest miłe, tak, naprawdę. My jak wracamy...
<laughs> Nie jest miłe, tylko miłość.
<laughs> A miłość. No miło, miłość też jest miłe i miłość i w ogóle wszystko ładnie, pięknie.
Mi... Mi... Jest miło, że jest miłość generalnie.
Tak. Ale naprawdę yy, Taki ten <laughs> obrazek zwierzaka witającego cię, jak wracasz po całym dniu z pracy, to ojejku, dokładnie i tak chce, i tak chce, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej i nie może i, i podkula uszka, no po prostu coś wspaniałego.
No szczególnie taka mała, jak ci skacze na półtora metra i... Przepraszam, trząsnęłam cię?
Także ja zawsze miałam dużo zwierząt, moja mama miała sklep zoologiczny, ja miałam w domu siedem zwierząt, no to już było dawno, była młodsza, słuchaj, miałam szynszylę, miałam psa, miałam y, papuszki, chomika, świnkę morską, królika, rybki.
Tak? O kurczę. Cały zwierzyniec, zoo.
No ja po prostu tak, my lubimy strasznie zwierzaczki i tak myślę, może by dla Lulu kupić jakiegoś braciszka albo siostrzyczkę, ale na razie nic głośno nie mówię, bo po prostu Krzysztof uznał, że pies i kot to już nam wystarcza.
Że dużo.
Tak, a mój Krzysiek też jest w niej strasznie zakochany, naprawdę.
Ale ona jest naprawdę cudowna, jest po prostu tak kochaną istotką.
Także ja miałam u siebie w pokoju taką fajną szafkę, miałam jedno akwarium z chomikiem, drugie ze świnką morską, a na dole w klatce na przykład był królik. I to się zmieniało raz na jakiś czas, bo to wiesz, chomiczki to tak wcale długo nie żyją.
Hmm.
Także wiesz, to się wymieniało. Miałam szczura i słuchajcie, szczura mieliśmy i nazwaliśmy go Mareczek. A co najśmieszniejsze, mój tato ma też na imię Marek. I pamiętam, że moja mama jak prowadziła ten sklep zoologiczny, to przyszła jej dobra koleżanka i mówi: słuchaj Anka, Marek zdech czy żyje? <laughs> A moja mama po prostu wywaliła oczy, słuchaj, i mówi: Matko Święta, mówi: słuchaj Elka, no jak, jak to, no, no żyje przecież, jak ty w ogóle tak możesz mówić, że zdech, nie? Ona mówi: ty, no przecież mi o tego, o szczura chodziło, nie? Także mieliśmy Mareczka i powiem wam, że ja się strasznie boję myszy i szczurów, natomiast miałam w domu szczura i, i uwielbiałam, szczególnie ogon. Bo ogon był taki fajny, no naprawdę. I szczur mi zazwyczaj chodził tutaj, zawsze go brałam w rękaw i on sobie tak tędy, tędy, naprawdę, no świetny był. Nie pamiętam, chyba go komuś później oddaliśmy, nie pamiętam jak to było.
Ja widziałam y, ten, kilka szczurów tutaj w Londynie.
O Boże, no o tym mi nawet nie mów, bo to jest, nie, straszne.
Szczególnie wieczorem na Camden Town, to jest po prostu ich bardzo... Ale one są takie dziwne, takie postrzępione to futro mają w ogóle, takie są...
Ale takie dzikie, okropne.
Takie jak z takich bajek, kreskówek złe charaktery, to one są takie właśnie te złe.
Naprawdę, no, straszne, jeżeli chodzi o szczury. To jest w Anglii w ogóle pewnie jak mieszkacie, to wiecie, jest dużo lisów. Ja pamiętam, jak wracałam zawsze z imprezy i szłam, yy, to już dawno było, i szłam, słuchajcie, przez osiedle, było ciemno, była noc i ja zdejmowałam szpilki, bo myślałam, że jak będę szła i stukała yy, o, kra- o krawężnik, o, o chodnik, to po prostu, wiesz, to te lisy się na mnie zbiegną, więc zdejmowałam buty i po prostu biegłam zawsze na bosaka do domu.
Ochotnik?
Boję się strasznie, jak widzę tego lisa, to mnie aż normalnie trzęsie.
Ale że, przecież one się boją hałasu.
No boją się hałasu, ale jakoś jak się zawsze z nimi spotykałam, to po prostu chodziły. I wyglądały na takie oswojone wręcz, bo podchodziły do ciebie blisko i, i po drugiej stronie ulicy nawet były.
U mnie szperają we śmieciach czasem. Bo raz mnie obudził, taki jeden patrzy, a tam on grzebie sobie w śmieciach i ten zakłada tutaj serwetkę taką kolacyjną, już sztuczce w rękę i, i, się, i się zajada.
O Boże! Słuchajcie, sprzęcior dzisiaj nie chce ze mną po prostu współpracować. Ja nie wiem, ale mam wrażenie, że on się cały czas obniża w dół.
Może nie zablokowałaś go?
No chyba tak, właśnie coś tam, jakaś śrubka nie jest dokręcona chyba.
Chyba tak.
A ja chciałam powiedzieć, że kiedyś szłam z moją przyjaciółką, nie pamiętam, czy ona okularów zapomniała wtedy, czy coś.
Także to.
I ten, no i szłyśmy, no i ona mówi, o patrz, patrz, piesek tutaj przebiegł koło, a ja tak patrzę tak na nią i tak, nie, nie, to nie, to nie był piesek.
Dobry mi piesek, dobry mi piesek, tak.
Ale tutaj tak szczury na porządku dziennym, lisy. A, i szare wiewiórki, to jest fajne. Boże, jakie są kochane tutaj.
O tak, tak, naprawdę. I są nawet oswojone. Kilka razy mi się zdarzyło po prostu podejść do niej i wiesz, wy, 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 tak na ciebie patrzy i, i słodkie są.
No. One są, ale one są już wycwanione, bo one są takie nauczone, tak, takie nauczone. One są tak nauczone, że jak podchodzisz do nich i pokazujesz, że chcesz im coś dać, to ona podejdzie do ciebie, ale jak zobaczy, że nie masz nic, to już się odwróci do ciebie ogonem i już focha ma na ciebie.
Tak. To już nie podejdzie, no. Także ten, Karenka, przesuń się trochę. Karenka, Karena! Karena, chodź tutaj do mnie, bo ciebie tutaj nie ma w zasięgu mojej kamerki.
Muszę trochę się opuścić.
No.
A gdzie tu się towarzyszka wybiera? A, no tak, woli tak.
O, teraz to jesteś, zobacz! Tutaj zobacz i tutaj zobacz. Jesteś w centrum. Zobacz, medialna moja. Słuchajcie, jak zawsze nagrywam filmiki, to Lulu albo kot zawsze są ze mną. Ona lubi komplementy od was, lubi być komplementowana. <laughs>
No ale czy to nie jest takie pocieszne, jak taki mały, mały ktoś się nagle pojawia u was w filmikach? No to jest super.
Nie, no ona ogólnie, wiesz...
Ja, ja bardzo lubię, jak u dziewczyn są zwierzątka. <clears throat> Bo to jest taki, taki nieproszony gość, ale on taki jest właśnie, dodaje tego czegoś temu filmikowi zaraz.
Ale ja pamiętam swój taki chyba drugi filmik, nagrywałam tak i y, nagrywałam jeszcze wcześniej aparatem i nie miałam tutaj tego, tego jak ja to, ja to nazywam lustereczko, nie miałam tego wizjerka, tak, dokładnie.
Wizjerek?
I ja po prostu nie miałam świadomości, że ona jest tuż za mną na łóżku, ja nie wiedziałam, co ona robi. I później jak wstawiłam ten filmik, ja go nie oglądałam po całości, to były takie początki, ja go wrzuciłam i słuchaj, yy, oglądam ten filmik, myślałam, że normalnie padnę, bo co ona wyprawiała? Ściągała tutaj zasłanie, wiesz, gryzła poduszki, tak, tą poduszkę tam, a ja, wiesz, mówię dalej zadowolona tego, wszystko fajnie, w ogóle nie miałam tej świadomości, że ona jest za mną, nie?
Wariowała?
I, i ten.
A ty taki rozrabiak mały.
Tak, ona to jest, wiesz, do kamerki. No, wymęczona jest chyba.
No nie dziwne, jak ją ciotka Kari tak wymęczyła.
<laughs>
Szalała z nią.
Muszę ci powiedzieć, że mam ostatnio jakąś straszną manię i fazę na fretki. Nie wiem dlaczego, ale chciałabym mieć fretkę.
Ale one podobno y, bardzo psocą. Bardzo, bardzo.
To też. A moje marzenie od dzieciństwa, my z moją mamą od małego zawsze chciałyśmy mieć małpkę. Ja, słuchajcie, jakbyście mnie zapytali po prostu, znaczy zapytali, no wiadomo, pies i kot to najfajniejsze zwierzęta, ale jakbym miała wybór, yy, dobrać coś jeszcze do tego, <laughs> nieograniczone środki pieniężne, że tak powiem, to po prostu wzięłabym małpę. Uwielbiam wszystkie małpy i te różne odmiany, no kocham. I szympanse, wszystko. One są takie modne, modne. <laughs> One są takie mądre, tak.
No teraz pójdzie hejt, teraz pójdzie hejt, że małpy są modne.
Małpy są modne. <laughs> Nie, ale są takie mądre, świetne, naprawdę. Takie rozumne, jak taki mały człowieczek.
To tak jakbyś chciała tą małpkę po to, żeby móc się właśnie nim opiekować, tak jak dzieckiem mi się wydaje, że to jest taki podświadomy instynkt macierzyński.
Instynkt macierzyński może i tak, no. Nie wiem, ale takie moje marzenie chyba od zawsze było właśnie mieć małpkę.
Hmm. Bardzo ciekawe.
Mam Lulu, słuchajcie, chciałam ją stroić w sukienki, w jakieś sweterki, ale niestety nie lubi. Jak ją ubiorę w sukienkę, to po prostu nie ma psa.
Nawet z golfem.
Nawet z golfem to Lulu w nocy, kiedy my pójdziemy spać, to ona jest taka chytra i zdejmuje to. Ja nie wiem, jakim cudem ona to ściąga z siebie, ale po prostu nie wiem, co wy, co wy myślicie na temat ubierania piesków, czy, czy... No nie wiem. Ja uważam, że, że psy tego nie lubią. Bądź co bądź, po prostu, no uważam, że nie lubią.
Mi się wydaje, że to jest generalnie taki kaprys ludzki i tak dalej, ale jeżeli jest zima na przykład, no to fajnie jest założyć taki kubraczek, czy jakiś taki sweterek, czy coś właśnie dla, dla, dla ochrony.
Tak. Nie, no to oczywiście.
Ale takie, takie ubranka, takie z tymi brylantami, z tym wszystkim, to już...
Wiesz co, i, i też czasem zauważam, że po prostu psy tego nie lubią i, i są tacy właściciele, którzy na maksa po prostu no nie odpuszczą, wiesz, bo chihuahua, bo York, bo, bo to musi być ubrane, bo to jest taki piesek. Yy, nie, ja jestem takiego zdania. Ja dwa razy dla Lulu założyłam sukienkę, raz jak była malutka chodziła w golfiku, później z niego wyrosła i przestała go nosić. Do tej pory naprawdę kupiliśmy jej fajne, fajny strój na święta. No nie, no nie lubiała, po prostu chowała się w kąt, udawała, że nas nie widzi, leżała obrażona. Jak tylko zdjęłam jej tą sukienkę, po prostu żywy, szczęśliwy pies, tak jakby wdzięczny za to, że, że, że ją rozebraliśmy. Także nie, ja, ja uważam, że, że to jest... No jeżeli pies lubi, tak, i nie ma z tym problemu, to okej.
Znaczy wiesz co, nie no okej, czasem to fajnie wygląda naprawdę, ale mi się nie podoba po prostu, jak ktoś popada w taką paranoję, że, że ten pies to musi mieć po prostu no wszystko, nie wiem, od Gucci'ego, od jakichś tam Versace, Boże!
Tak. Tu skarpetki. A no tak. Jakieś obroże z diamencikami, jakieś tam, tak, to to dokładnie też.
Znaczy obruszkę to ładną można mieć, prawda, taką z diamencikiem, ale...
No tak, no moja ma na przykład, słuchaj, z perełkami, o.
Ona ma dzwoneczki, to jest fajne.
I ma też dzwoneczki. Ale nie lubi tych dzwoneczków, bo je gryzie cały czas.
Ale... Ja pamiętam, jak byłam młodsza, to <clears throat> jeszcze zanim miałam właśnie pieski, to ubierałam kota w lalki ciuchy. <laughs> Nie podobało mu się to, ale, ale nie miał wyboru, niestety. I zawsze dostawałam ochrzan od mamy, że męczę zwierzaka, nie? I żebym go rozebrała z tych ubrań, bo jest mu na pewno niewygodnie i gorąco. A ja go tam ubierałam w śpiochy jakieś, coś tam.
To ja miałam, to ja miałam tak samo z psem, znaczy ja psa nie ubierałam.
I, ale a co śmieszne było, że on jak już ubrałaś go, to on nagle zastygał.
<laughs> A jak to musiało wyglądać, słuchaj, kot ubrany.
I on, I on się nie chce ruszyć. I wiesz, i tego tak lekko ten, żeby się ruszył, a on nie, on po prostu jak ubrany był, to zastygał i tak stał. I on tak potrafił stać, aż go nie rozbierzesz. On tak się bał po prostu ruszyć w tym.
Biedny. No dokładnie, biedny.
No ja go tak męczyłam, jak byłam mała, no. Dostałam ochrzan od mamy, dostałam. A później już go nie męczyłam.
Ja jak...
Nie.
No, to dobrze.
Słyszałam, że Krzysiek kiedyś za ogony też koty ciągał, jak był mały. O matko, jak ja mówię, Boże święty, jakbym sobie o tym przypomnę, to chyba cię zaraz mówię.
Ja też, ja bym chtrz, chtrz.
Dokładnie. Ale ja miałam psa z kolei, nie wiem, czy kojarzysz, Czał Czał, taki jak wygląda jak lew i miał fioletowy język.
Mm.
Super. I jak byłam malutka...
A dlaczego fioletowy mam miał?
Nie pytaj mnie. Nie wiem, malutka byłam wtedy, jak go miałam.
Co, co on miał? A czemu on miał?
No nie, to ogólnie były chińskie, ja nie wiem skąd te psy pochodziły, też nie chcę teraz tutaj powiedzieć gaf jakiś palnąć. Ale no moi rodzice go sprowadzili, ja, ja miałam mało, mało lat, on też później, musieliśmy go uspać, to ja wtedy miałam chyba dwanaście lat.
<laughs> Przepraszam, nie chciałam się śmiać z tego, że musieliście uspać psa, <laughs> tylko z tego, że powiedziałaś uspać.
Yy, no uśpić, tak? <laughs> Uśpić. <laughs> No uspać, znaczy się uspać, czyli u, no, uśpić, tak?
Jest takie słowo?
<laughs> A uśpić jest?
No uśpić.
A, no to uśpić.
No psa się usypia, nie usapia.
A jak ja powiedziałam? Uspać.
Uspać.
No, uspać. No i co ja chciałam? <laughs> W związku z tym...
<laughs> Się us- uspałaś psa.
A, że uspałam. No, uspaliśmy go. I ten, ale ja o czymś innym w ogóle mówiłam. <laughs> A, o tym, że go woziłam w wózku dla lalek.
Mm.
No, wychodziłam na, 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 na podwórko z nim i wiesz, wózek dla lalek elegancko i zamiast bubaska to piesek tam sobie leżał pod kocykiem. No, też miałam takie.
Dobrze mu tam było?
To chyba zadowolony był, bo spał. <laughs>
Kto tu sapie?
On zaraz będzie chrapała.
Kulezianko. Proszę tutaj. Masz.
Tak, także dzisiaj, dzisiaj wyszedł nam taki mini vlog o zwierzętach.
Miejscóweczkę.
Znaczy wcale nie taki mini, bo już piętnaście minut rozmawiamy <laughs> o zwierzętach.
Uhuhu. Dobra, no to chyba ciach, ciach bajerka, nie?
Tak. I słuchajcie, także to będzie taka, to będzie taki nasz, takie nasze vlogi, czyli babskie pogaduchy.
Tak, zawsze jak się będziemy widzieć, to znaczy postaramy się nagrać co, jakiś vlog o jakiś, o jakichś pierdołach, żeby pogadać, no bo...
To postaramy się coś, tak. O jakichś babskich pierdołach, tak. O tym, o czym po prostu kobiety lubią rozmawiać.
Bo tak stwierdziłyśmy, że kurczę, jak się spotykamy, to gadamy, gadamy, gadamy i w sumie mogłyśmy, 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 <laughs> mogłybyśmy, mogłyśmy nagrywać, bo to takie...
Mogłybyśmy... <laughs> Tak, coś takiego dla was. Jeżeli wam się spodoba, to oczywiście kciuki do góry, dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie, czy mamy nagrywać takie vlogi, czyli takie nasze babskie pogawędki, czy po prostu dać sobie z tym spokój. Także, także no to tyle. Pozdrawiamy was gorąco i piszcie, możecie oczywiście pisać o swoich pupilach, yy, co lubicie, czy pieski, czy kotki, yy, i, i podzielcie się z nami po prostu tym, co wy o tym wszystkim sądzicie i jakie wasze, jakie zwierzęta najbardziej lubicie. I co sądzicie o małpkach? Czy faktycznie są z nich takie straszne rozrabiaki? <laughs> No dobra, to tyle ode mnie. A ty coś chciałaś powiedzieć?
Tak, chciałam powiedzieć, że mnie liże.
Tak, ona lubi. Ona dowód wdzięczności okazuje, liżąc. I uczucie sympatii.
Dobrze, że ludzie tak nie okazują.
No.
<laughs> Chciałabym, żeby ktoś się tak z wdzięczności, żeby ktoś się wylizał.
<laughs> Bo byśmy się tu wszyscy zalizali na śmierć. No.
No także o. I tym miłym akcentem żegnamy was serdecznie. <laughs>
Ja już się żegnam. <laughs> Ja już się żegnam. Pa, pa, pa.
Pa!
Jaka przytulanka.
Boże, jaki, ale jaki potulny piesek grzeczny, o Jezu.
Przytulanka.
Kazali się przytulić, to się przytuliła, nie?
Dobra, to możemy takie intro zrobić. Albo outro. A, jest, jest coś takiego jak outro? <laughs> Nie ma.
Outro.
Nie ma, nie ma.
Nie ma outro.
O, to tak. Powiedz coś ciekawego. No. Szaleństwo. Mhm. Tak, to było bardzo ciekawe. A ty, ty! Nie bój się, będziesz na YouTubie.
<laughs>
<laughs> Dupa.
Dupkę wywraca.
Nie, kochana. W tych filmikach nie pokazujemy gołych dup. Jakaś taka małomówna jesteś. Nie wiem, o co chodzi. No i dupa. <laughs> Dupę mi pokazuje. To łabuz. Łabuz.
Chcesz być medialna?
Jak ona głową kręci.
No ja uwielbiam, jak tak się do niej mówi. Ona, wiesz co, siądzie i tylko tak na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. Taki. Byłeś u pani? O, pocałowała i poszła. Cześć! <laughs> Weź tak do niej powiedz, żeby tak główką robiła.
<laughs>
<laughs> Uf, ona patrzy, co masz za sprzęt.
Mmm, zaciekawiło cię?
Bo to jest gadżeciara mała.
Ciekawski. No i gdzie tą dupę znowu? Jaki ty jesteś w ogóle, o co ci chodzi, ty?
O co jej chodzi, no?
No tak, ona lubi, ona lubi się bawić po prostu z moją ręką.
<laughs> Najlepsza zabawka, nie?
Wariatka. A potem wyjdę stąd bez ręki. <laughs> Generalnie pies mi ją odgryzł.
Bez palca.
No, także tego.